Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w grze G T A pięć. W dzisiejszym odcinku będziemy raczej wykonywać misję dla Trevora. E, z tego co wiem, jak jechałem tutaj, to dostałem jedną chyba wiadomość od Lamara odnośnie tego, że no jesteśmy dość spoko i że możemy z nim i kilkoma ziomeczkami sobie pochodzić po mieście, czy jakieś tam sprawy porobić. Też dostałem maila od Jimmy'ego, żebyśmy ogarnęli Michaela, że on jest jakiś e, rąbnięty, żebyśmy go uspokoili. Ale my w tym czasie musimy się dostać do tego domu, w którym jest Wade z swoim kuzynem, czy tam bratem, e, którzy już chyba najpewniej przyszli po tym, jak wysłałem ich do sklepu, albo nie wiem, bo trochę długo ich, muszę przyznać, że nie było, ale może tam będzie dziewczyna Wade'a czy coś?
Trevor, Trevor is a...
Trevor is a what?
Trevor is a good guy. He's like family. That's it, ain't it, Floyd? That, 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 that's it, right, yes, Trevor. <laughs> But, but the thing is, um, I ain't been with that many women. I don't find it easy, and, um, and Deborah, I mean, we're getting married, so.
Oh, that's beautiful.
But I'm scared that she's gonna leave me. I mean, this is her place, and the fornicating? With Mister Raspberry Jam.
Whoa, whoa! Now, Mister Raspberry Jam, he died a noble death, bringing great joy to a lonely man.
I ain't got a very big penis. Some girls laugh when they look at it.
Well, show me.
Oh, no. That's okay.
Show me, boy!
I, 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 I don't want to. No.
Mine ain't nothing special, but this boy gets the job done, all right? Now, Wade here says that you work at the docks.
Uh, yes.
Look at me!
Can you just put your Johnson away, sir?
Oh, Jesus.
Yes, I work at the docks.
And? Anything uh, interesting there for a man like me?
Well, I mean, I, I, I don't rightly, rightly know. What kind of person are you?
Oh, I'm that kind of person, Floyd. I am that kind of person. Now, let's get you, Wade, and that little tormentor down there to put these on. We are going for a ride. Gentlemen, the gateway to America awaits. Ron, we got an inside man at the port of L S. I'm gonna send you some information. I need you on point to help plan things.
I got it, T. I really miss...
Ciekawi mnie jedna rzecz, co się stało z tymi Chińczykami, którzy chcieli ubić targu, jak zabiliśmy przecież tych dostawców zapotrzebowania, czyli narkotyków i broni, tych braci Odell, chyba tak się nazywali, więc trochę kurczę dziwne, ale dobra.
We're going to Port City, then.
Wade wsiada. Ciekawe, co się dzieje dalej z Rodem. Pisał do mnie, że tęskni za nami w ogóle, ale no... Chyba nie ma żadnej misji związanym z nim. Związanej z nim na razie.
Come on then, Floyd, what you got for me?
Like I said, I don't rightly know what we got. Uh, you're going to have to be more exact in your questioning, sir.
Uh, we're looking for, for something to steal.
Sir, I stole a pencil in elementary school, and I've been regretting it ever since.
Floyd always was a stick in the mud.
Look, sir, please, just tell me what you want, and I'll do my utmost to assist you in finding it.
Here's the problem. I don't know what I want. It's a bit, well, like pornography or you're a perfect turd.
Hi.
I can't quite describe it, but I'll know it when I see it.
You ain't aiding my comprehension.
All right, all right. Well, how's this? two hundred thirty-six billion dollars worth of cargo came through the port of Los Santos last year.
He's real good with numbers.
I don't want to hijack a truck full of pineapples, Floyd. You need to give us the inside track on what's coming through.
We don't know. Don't know what's in the containers. They certainly don't put price tags on them.
Naprawdę źle pojechałem? Kurde no.
Anything different? Any,
Hey, now.
anything that might indicate something?
Well, there's been all these uh, Merryweather folks hanging around.
Merryweather Security Consulting. Private army to the New World Order.
My butt's gone numb.
The folks waging outsourced shadow wars in twenty countries around the globe and recently cleared to operate on U S soil?
Looky, that, um, sounds like them.
So there's a private militia in the port. What are they guarding?
This one freighter, I guess now that you mention it, it ain't quite right.
A freighter. Perfect. Can I get on board?
No, no, they won't let you anywhere near it. They're kind of assholes about it, actually. The other day, my co- day, my colleague, Ralph,
I don't give a shit about Ralph. We gotta take a look. Is there anything else?
there's another bunch of Merryweather guys out by the Navy warehouse. They got boats coming in and out. I heard they was testing something.
All right. We'll take a look at that as well.
Czyli już wiemy, że kurde coś grubego tutaj może się kryć, skoro aż jakaś armia, wojsko tego pilnuje, ale czy damy radę Trevorem i dwoma randomowymi gościami, w sumie jednym, bo ten Wade jest nawet dość dobry, skoro jest naszym ziomalem, współpracownikiem, czy jakby go tam nie nazwać.
Go park and get the dispatch.
No, Yep, will do.
Go park and get the dispatch!
Come on, shift's about to start.
Dobra, pięknie, ładnie zaparkowaliśmy.
Here comes the soup. I gotta check in.
Remember, Floyd, this can go real wrong real quick.
It don't matter what went in his mouth. It matters what came out.
What?
We got a waste spillage and I got a slot on the cleanup crew.
There is nothing that Wade here ain't gonna do for a warm meal.
Hope you got a strong stomach, son. Get in there.
Jakimś cudem zdemaskowano mnie? Nie wiem. Ale może za szybko szedłem, czy coś? Wydaje mi się, że to jest możliwa opcja. Aha, bo ja weszłem tam, dobra.
You see this freighter?
Za nim mam iść.
Yeah, it's over here.
You ever got helicopters coming in and out of here? You know, those big sky crane things that could pick up a whole container?
Now, this is restricted airspace. They won't let anything out of here without clearance. Shoot it down if they have to.
So how's a man in a hurry supposed to get in and out of this place?
Well, we got a port that's stretched to fifty feet.
Now, what's the Coast Guard response like?
Well, they got cutters, forty-five foot response vessels, air support. You're not gonna move much faster than them, especially if you're carrying something.
Maybe I'll have to saddle you up and ride you across the Miriam Turner overpass.
I just said they have the water surface real covered.
Okay.
That is the freighter I told you about.
What do you think they got on it?
We just stevedore 'em. We ain't meant to know what's in the containers.
But?
But these are marked military. Government.
Anything weird about that?
The government stuff is hot freight. Pulls up, goes right through. This stuff's just been sitting here.
You are beginning to arouse my curiosity.
Over there, two o'clock. Looks like Forrest got on the wrong side of some Merryweather guys.
You. You. We need two guys on the handler. Couple of containers and Bay B gotta be brought up to F. That ain't a question. Get on it. Now.
Naprawdę musimy od drugiej strony, czy jak?
Get up. We gotta do this.
Jednak dał radę, ale no musiałem poczekać na to wychodzi. Kurde, o nie!
How about I run that prick over in this thing?
I thought you wanted to scope the place. We don't get the containers, they're gonna check your card. Oh, I'm getting nervous.
Nad kontenerem, dobra.
You're always nervous. Relax.
Czy jakoś tak?
Not always, sir.
Nie, a tam, dobra.
Around you. And it's just uh, Cousin Wade's on his own. He better hold it together, stick to the story.
Trevor!
Kurde, ale naprawdę? Jezu, jakie to jest nieporęczne, naprawdę. Czuję się, jakbym jechał, nie wiem, z dwa na godzinę i takim zajebiście ciężkim autem.
Those are the containers in Bay B.
Wydaje mi się, że muszę jakoś nawinąć, chyba nawrócić. No, bardziej tak, żebyśmy mieli opcję złapania tych kontenerów. Powinno być chyba w porządku. Opuszczamy i co? Damy radę to podnieść? Co? Aha, dobra. Teraz może?
I'm gonna lose my job!
No co jest? Czemu nie możemy? Ustaw dźwig nad kontenerem za pomocą tego i tego. No to ustawiam przecież. Czekajcie, może... Fuck, jeszcze bardziej do tyłu. Jezus, aż dwa musimy przemieścić. Już jesteśmy nad. Jeszcze bym mógł trochę wycofać. Dobra, do przodu teraz.
Clamp it on now.
Dobra, jest.
Okay, we got it. Let's take her down to Bay F.
Więc ale to naprawdę trzeba tak dokładnie zrobić.
I know why handlers, because they handle like a dream.
Nie!
This ain't a toy, sir. It's heavy machinery.
Thank fuck I'm high as a kite.
You should not be operating this vehicle while under the influence.
I'll operate you under the influence if you're not careful.
They're so on to us.
Naprawdę może nam wypaść? Nie, no to jest już jakieś przegięcie chyba. Ale dobra, wydaje mi się, że możemy chyba bezpiecznie jechać. Nic tutaj nie powinno nam zahaczyć o ten ładunek, o ten kontener w zasadzie. Musimy naprawdę go wpakować tutaj do góry, czy jak? Nie, musimy go chyba tutaj zostawić. Zwalniamy i jest.
You happy? Now I'll get the other one for you. Me, anyway. I'm gonna need a better view of that freighter.
I'm sorry, but this is as close as you going to get.
Nah, nah, nah. I need to take some pictures. Send them to my guy, Ron. I'll need a proper view.
There's the cranes, but...
Cranes! Perfect!
Oh, shoot.
Fuck! Ale czemu ten gościu musiał tutaj podejść, no? Akurat w tej chwili, w tym momencie.
How about I run?
Jak widzicie, dało radę wreszcie zaliczyć tam posraną misję. Musimy teraz na ten dźwig się... A, dobra, już widzę, mamy drabinę. Dobra, więc damy radę chyba tutaj normalnie wejść, ale czy się nie skapnie nikt? Nie, nie tędy. A tędy, tak? Co nas po tym znaczniku, no to najpewniej tak, ale... Przy... A, bo to jest żuraw chyba. Dobra. No tak, tędy do góry. Znaczy, damy radę tak łatwo tą misję zrobić? No nie wydaje mi się, chociaż. Może będziemy zaskoczeni, ale... Czy ja nie mam przypadkiem tutaj obok? No chyba tak.
There ain't time to admire the view. I've been waiting on a crane driver nearly an
Hour.
I'm not permitted to drive cranes, buddy.
Hey, you need me to get your union rep up here right now? Sooner you get in the cab, sooner we can get out of here.
This is on you. Okay, I'm sitting here. What do you want?
Nie, no naprawdę.
That's it. You're in position.
Dobra, jest. Mamy kontener.
She's there. Lock her on.
Teraz do góry, dobra.
You got it. Now pick it up so it'll clear the other containers and move it down to the end. Take us to the other end. Bay number five. Further, come on!
Czy my na pewno dobrze to robimy? No wydaje mi się, że tak, bo już mamy tutaj strefę załadunkową pokazaną chyba. Ale dobra, wydaje mi się, że dobrze lecimy, chociaż no może tak... O, właśnie.
That's the truck. Ease her onto it. Bring the container down over the truck's frame. Container's locked. Haul that freight.
Dobra, dał radę.
Signal man and crane driver working together. Now let's do the same thing again. Take us back up to the other end.
Nie no, taki widok jest znacznie lepszy. No i teraz wychodzi na to, że musimy ten ostatni kontener tutaj przewieźć, przetransportować, a... Mo a, dobra, mogę, nie mogę tylko mieć dwóch naraz klikniętych.
Line up the second red container at the end.
Dobra, już mniej więcej rozumiem. Jeszcze, że ten kon... Ten żuraw, czy jakby go nie nazwać, jest znacznie przyjemniejszy niż ten posrany... E, niż ten posrany... Kurde, jak się nazywała... Nazywał tam to urządzenie? Nie wiem. A, wózek widłowy, właśnie. Wózek widłowy był najbardziej przesrany chyba w tej całej misji. E, dobra, na razie musimy się zająć tym żurawiem. Chyba jest już wszystko... Nie, nie ten klawisz. Mamy to. Inna kamera. Powinniśmy to już mieć, ale jak to się podnosiło? A, tak się... Raz scrollem się podnosiło, nie wsadem. No i możemy chyba dalej lecieć, ale przydałoby się właśnie wciągnąć, bo tutaj były kolejne kontenery. Yy, I chyba na luzie damy radę teraz to wszystko przeskładać, ale dziwne, że aż, że Trevor ma takie umiejętności pilotażu, no nie spodziewałbym się, chociaż to chyba nie jest aż tak trudne, chociaż co ja tam wiem. Ale dobra, przełączamy kamerę, no gówno widać. Tyle to już wiem. Możemy już chyba spuścić ten ładunek na tą ciężarówkę i chyba będzie wszystko git. Jednak nie, dobra, trzeba wciągnąć i trochę odrobinę chyba w bok, jeszcze w dół. Dobra, jest.
All right, you're done. Break time.
Przerwę po dwóch ładunkach, naprawdę?
Wow. I mean, this is some view, ain't it? I'm gonna take a couple shots for my boy.
Nie, ja tędy nie mam iść. A, tak? Tak, dobra. Już zauważyłem, no to możemy chyba przeskoczyć i mu... Znaczy, to nie będzie podejrzane, jak będziemy robić zdjęcia jakieś? Dobra, no to trzeba aparacik dziobu statku, ale to nie jest dziób statku. Strażnikowi stojącemu na statku. Ale gdzie on jest? A tutaj. Rufy statku, a rufa to co to było? Kurde, może bok? Nie, no chyba tak, rufa. Rufa bakburta jeszcze chyba była. I musimy komu to przesłać? No Rodowi chyba. O'Neill, Oscar, Oron. O, wysłane, to możemy już zejść na dół. Nie, ale naprawdę to jest coś genialnego. O, kondycja! Kolejna statystyka nam dochodzi, super, ale czy jak będziemy mieli sto na sto, to będziemy mieli level upa, tak jakby tego? E, ale teraz jak? A, chyba... Dobra, już widzę. Musimy tędy zejść i będziemy mogli teraz zejść po tej drabinie. E, dobrze wiedzieć, ale że naprawdę po dwóch ładunkach dostaliśmy przerwę? Nie, no ale chyba w prawdziwym życiu tak to nie ma. Chociaż co ja tam wiem, jak nawet nie legitymowali e, ani mnie, ani e, Wade'a chyba, jego e, kuzyna. No trochę dziwne bym powiedział, ale jeden z nich tutaj pracuje, ale nie pamiętam, nie no, raczej e, kuzyn Wade'a, przecież Wade jest u nas w miejscówce.
Take you over to the warehouse. This rig ain't being used.
Naprawdę my jesteśmy tutaj za to wszystko odpowiedzialni. I za ładunek, i za przewóz. Nie, no to jest chyba już jakieś okłamywanie trochę.
It's on the other side of Port City. So they've been guarding one of them dry docks. We can take a look at it, but no one's allowed round there.
Normal rules don't apply to us, Floyd. We're going in.
I don't know. The rules applied to me my whole life. I like rules.
Naprawdę? Nie, no ale że my tak niefartownie skręciliśmy. Nie, no jeszcze ten gościu tutaj idzie do nas. No nie chciałem tych drzwi wywalić, bo by się skapnęli, że my to Trevor. Nie, no no. Już zrąbałem misję. Po całemu chyba. Dobra, ja już to wolę powtórzyć, strać to. Zdemaskuję mnie, ale przynajmniej będę miał opcję poprawienia misji.
Dobra, daliśmy mu puncha i możemy powtórzyć. Zamaskowano Trevora, ale tak samo byłoby, jakbym wjechał w tą zamkniętą bramę na pewno. Chociaż, no nie wiem, to byłoby podejrzane, tak mi się wydaje. Dobra, jeszcze raz, wsiadamy i będziemy mieli opcję mm, przyjechania tym razem obok, a nie centralnie. A nie centralnie yy, przez tą bramę. Ale że my naprawdę zgubiliśmy ten ładunek, ale jak? Chyba że aż taki ostry skręt zrobiliśmy?
It's over on the other dock.
Nie wiem, przecież nie klikałem H, żeby odłączyć.
So they've been guarding one of them dry docks.
To nie wiem trochę.
We can take a look at it, but no one's allowed round there.
Normal rules don't apply to us, Floyd. We're going in.
I don't know. The rules applied to me my whole life. I like rules.
And look at you. You're a failure. You're in a loveless relationship.
What do you mean? Loveless? I love Deborah.
If she loved you, she'd be here, wouldn't she? But she's not.
Uh, you know I'm insecure.
You've got a dead-end job.
What? Dead end? No.
Floyd, it's dead end.
Jak się podłączało tą zasraną przyczepę, no?
Man.
Kurde. No pod H.
Being a unionized longshoreman's one of the best paying jobs in the country.
Chyba. Nie, no ale że naprawdę, no to już srać, to muszę od nowa powtórzyć. Ale czemu to jest tak posrane? Czemu? Czemu nam się to ciągle odłącza, no? Dobra, już się chyba wysadzę tym ładunkiem, srać to. Jak możemy go wysadzić? Nie, no. Nawet zabić się sam nie mogę. O, dobra, wreszcie.
Only usually with less of the criminality.
You're wasting your life, Floyd. It's lucky we turned up when we did. I'm saving you from yourself.
We ain't heard from Wade.
What are you, his mother? He's fine.
No spillage shouldn't take this long to contain. There must be a lot of it.
Good. Keep him busy while we get to work.
Dobra, wreszcie dało prawie, że dojechać, ale czy tutaj?
Don't go anywhere at all.
O kurde. Nie, no. Jak mogę przyczepić tą przyczepę, no? No pod H, nie wiem, J. No naprawdę tutaj.
You his mother? He's fine.
No spillage shouldn't take this long to contain. There must be a lot of it.
Paid to snoop on employee email. Train for three evenings and you'll be qualified to begin an exciting career as a human resources pro.
Wreszcie, Jezus.
You can't come through here. It's restricted access.
No entiendo. Uh, no understando. Huh? Manifesto. Manifesto say deliver here. Mm.
Hey, stop. Get back here.
Where the fuck do you think you're going? Get back here!
Hey, uh, uh, we must have got confused. Uh, the guy don't speak English. Uh, must have misread the manifest.
Manifesto. He said, he said go here.
It's all a misunderstanding.
He delivered here.
I, I just, uh, oh, no, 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 please, oh, no.
You get out! Get out!
I thought that's what I can explain.
Sorry, I'm gonna have to go it alone.
Ale dlaczego? Czemu go nagle zaczęli pałować wojskowi? Nie, no to jest już jakieś... Nie wiem. Zgorszenie chyba, ale naprawdę, ale fajnie odwrócił uwagę.
Trevor, these photos, you've really stumbled onto something. The ship, Merryweather.
Yeah, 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 I know.
Kurde, rozłączyłem się, fuck. Ale dobra, ale czemu go zaczęli bić? No w sumie nie, nie wykonywał rozkazów, ale że aż tak? I co się teraz z nim stanie? Nie mam pojęcia, ale no dobra, niech już będzie. Mamy dotrzeć do mieszkania Floyda, więc chociaż tyle.
I spent two seasons in the octagon. I can do this.
Hey!
What's going on, my dude?
<laughs> What in the name of all things holy?
I, I, I tried to stop it, but it just kept coming and coming.
Oh, it's <laughs> there, there, Wade. Look, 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 it's all right. You're just not cut out for honest work, all right? <laughs>
Did you get what you needed?
Yeah, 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 more or less. Yeah, I just got to uh, figure out a place to plan this now. All right, this'll do.
That woman ain't even fine. Ain't no one understands why Floyd lets her use him so.
Oh, it's uh, low self-esteem, Wade. We got to build him back up. Now. Mm, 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 mm. And there, perfect. All right, so based on my observations, I'd say these Merryweather security cocksnots are sitting on something real valuable. I think they got two of these things, but we only need one. First one is on that freighter in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice. The air, land, and sea routes into the port will be locked down as soon as we make a noise at these X's here, which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater. Need a guy to plant the bombs, a guy to look out for him with a rifle, and a guy to grab the thing, whatever it is, underwater. That means stealing a submarine, of course, but you can find us one of them, can't you?
Huh?
Now, the other one is off the coast being tested. They're running the operation from the dock where I last saw your cousin. We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one. We go out there, look around underwater, locate it, bring it back here, and find out what it is.
Here? To the condo?
All right, so, what do you think? Container ship or whatever's offshore?
Kurde i... Frachtowiec albo na morzu. Eee, e, e, e. Na morzu wygląda spoko. Frachtowiec, frachtowiec w zasadzie. Za to... Nie no, opcja A będzie lepsza.
It's gotta be the container, right?
Już zdobądź batysk. Czekajcie, podejście, rozwej... A, zatwierdź, dobra.
You and Floyd can help, and we'll bring along Michael and his unpaid intern. Okay, all right. What is that smell?
Myślę, że coś jeszcze musimy wybrać tak jak w poprzedniej misji z napadem na, na bank na przykład.
Oh, we are going straight to the local union rep. Yep. Wade here was injured in the performance of his duties. Human waste has seeped into his very pores, and I am sorry to say this, but I don't think he's ever gonna smell normal again.
You can't go to the union.
You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man. Smell him!
No.
Smell him!
Trevor, Trevor, I, you're, you're planning a robbery on my place of work. You violated Mister Raspberry Jam, and God alone knows what else. You damaged Deborah. Look, my lady and my union, that's all I got. So why don't we just, uh, why don't we just let this all slide, huh?
If you're comfortable with what's happened to your cousin, then so be it, all right? But I would give him a bath and rinse him off.
No! No bag.
Dobra, czy już wiemy, że no będzie trzeba skądś yy, pożyczyć batyskaf, ale skąd? Nie mam pojęcia. Jeszcze mamy jakąś misję w ogóle? Chyba nie, ale mamy tak. Podejście... O, Michal. W zasadzie Michael, jaki tam Michael.
Ah, Trevor. Hey.
Mikey, hey, listen, loving it here in L S, really settling in. Getting my first enema tomorrow. <laughs> Anyway, I heard about some action.
Yeah, huh? Yeah, okay.
Oh, you bet it's okay. <laughs> Listen, I gotta do a little prep work, but so far it's looking pretty tasty. I'll need you to bring along that kid you've been hanging with, Franklin.
Dobra, czy wychodzi na to, że będziemy mieli kolejną misję dostępną? No raczej tak, ale będzie trzeba na pewno wyjść. Czyli mamy już podejście A, frachtowiec, e, ochrona na okręcie, wszystko jest tutaj załatwione. E, tylko zdobyć batyskaf musimy. E, to ja bym najchętniej teraz bym wyszedł z tego mieszkania, bo nie mam pojęcia, czy mamy jakąś dostępną misję.
You're gonna have to scrub it.
Ale dobra, i co my tutaj mamy? No na razie to chyba nic. I tutaj się pojawia pan problem, bo możemy wykonać misję dla Franklina i chyba tyle, ale może ktoś do nas zadzwoni, nie mam pojęcia. Ale mam pojęcie na temat tego, że ten odcinek będziemy już kończyć. Mam nadzieję, że wam się podobał. Następnego odcinka. Siemka.